Było już na kanale trochę tanich mikrofonów. Był mikrofon za sto, dwieście, trzysta, także to jest chyba oczywiste, że pora sobie podnieść poprzeczkę i właśnie dlatego w tym filmie sprawdzimy najlepszy mikrofon w ofercie Genesis. Jak wypada Genesis Radium sześćset na tle innych podobnych mikrofonów? Zapraszam do oglądania. Już przy odpakowaniu tego mikrofonu trudno nie być pod wrażeniem. Zresztą zobaczcie sami, jak Genesis postanowiło zapakować swój topowy mikrofon. I tutaj ode mnie wow! Pierwszy raz zapakowanie produktu wywołało na mnie aż takie wrażenie. Srebrna walizka na podwójny zatrzask, wewnątrz cała uzupełniona pianką, w której osadzone zostały poszczególne elementy. No przyznam, że w tym przypadku zapakowanie robi naprawdę bardzo dobre wrażenie, dlatego tylko wspomnę, że zapakowanie nie wpływa w ogóle na moją ocenę, to znaczy w ogóle nie uwzględniam go przy decydowaniu o tym, czy mikrofon jest warty uwagi, czy nie. Zaglądając do wnętrza walizki, ujrzymy tam oczywiście mikrofon. Kabel U S B A na U S B typu B, pop filter gąbkowy zakładany na mikrofon, czy też wysięgnik teleskopowy do statywu i mocowanie gwintowe do statywu. Niżej pod kolejną warstwą pianki znalazła się papierkologia, pop filter siateczkowy i na końcu ciężki metalowy krążek będący podstawą statywu. Montaż tego mikrofonu to prostota. Najpierw wkręcacie teleskopowy wysięgnik do metalowej stopki, następnie przykręcacie adapter do wysięgnika i na końcu mocujecie mikrofon. To standardowy gwint, także będzie tu pasował na przykład S M dziewięćset czy mikrofony chociażby Mozosa. Natomiast tutaj w odróżnieniu do Novoxa N C X i Blue Yeti nie ma gwintu trzy ósme cala na spodzie. Dla mnie to bez różnicy, ale jeśli będziecie chcieli zawiesić ten mikrofon na ramieniu przy użyciu koszyczka, to będziecie musieli sobie znaleźć taki koszyczek, który posiada na spodzie właśnie taki gwint. Ponieważ taki standardowy koszyczek, który ma za zadanie objąć ten mikrofon, tak właściwie w moim przypadku trzyma go tak na słowo honoru. Ten da się wepchnąć, ale nie zachowuje się zbyt stabilnie, no i ciężar tego mikrofonu zdecydowanie sugeruje mi, że nie powinien się w nim znajdować. Chociaż oczywiście, jeśli na przykład będziecie chcieli tak to zastosować, to jest taka możliwość. No bo w końcu trzeba będzie się za czymś rozejrzeć, jeśli będziecie chcieli zawiesić ten mikrofon na ramieniu mikrofonowym. Ewentualnie, jeśli na przykład uważacie, że koszyczki pasujące są za drogie, no to zawsze możecie zawiesić ten mikrofon na ramieniu przy pomocy dołączonego w komplecie adaptera. Natomiast czy jest to dobre rozwiązanie? No nie wiem, no ten nie będzie tłumił drgań. Przechodząc jednak do jakości wykonania tego mikrofonu. Ten na pierwszy rzut oka robi dobre wrażenie. Konstrukcja jest zwarta i wygląda dość solidnie. Jednak duże rozmiary niekoniecznie muszą być zaletą mikrofonu. Tak jak mówiłem, na spodzie znalazł się duży standardowy gwint, jak w S M dziewięćset czy innych na przykład mikrofonach Maono. A w centrum osadzony został port U S B typu B. Ten chodzi dość ciasno. Za pierwszym razem myślałem, że poprawnie podłączyłem kabel, ale coś nie działało. Rozwiązaniem oczywiście okazało się dociśnięcie kabla do końca. W komplecie dołączony jest montaż gwintowy, który pozwala zamocować ten mikrofon na ramieniu lub w przypadku samego kompletu na statywie. Spoglądając na szczyt mikrofonu ujrzymy ładnie wykonaną kratkę. Spoglądając na panel sterowania znajdziemy przycisk do wyciszenia mikrofonu. Kiedy ten jest aktywny, przycisk pozostaje niepodświetlony, natomiast gdy mikrofon wyciszymy, przycisk zaświeci się kolorem czerwonym.
Tutaj można pochwalić Genesis, ponieważ podświetlenie jest fajnie stłumione i nie razi w oczy. A poza tym przycisk znajduje się na boku, więc wyklucza konfliktowe sytuacje. Poniżej umieszczone zostały dwa potencjometry. Oba niestety zostały osadzone dość słabo i się bujają. Co do regulacji głośności słuchawek nie mam zarzutów. Ta sprawdza się fajnie. W ogóle karta dźwiękowa w tym mikrofonie wypada prawie tak dobrze jak ta w Novoxie N C X. Natomiast co do potencjometru, do regulacji głośności mikrofonu, jedyne co mogę mu zarzucić, to że przy skręcaniu na pełny minus mikrofon przestaje wyłapywać dźwięk i wypuszcza na ścieżkę tylko szumy.
Natomiast muszę przyznać, że ten mikrofon ulega bardzo dużemu efektu zbliżeniowemu, z angielskiego proximity effect, i moim zdaniem nie jest to w żadnym stopniu wada, bo sprawdzi się to chociażby w nagrywaniu A S M R. To jest chyba pod tym kątem jeden z bardziej wyjątkowych mikrofonów, z jakimi miałem do czynienia. Żaden w takim stopniu nie robił tego przyjemnego efektu.
Natomiast problemem może być fakt, że jest to mikrofon bardzo głośny. Przy minimalnej czułości ten musi stać ode mnie jakieś piętnaście centymetrów, żeby nie łapać przesterów. Przechodząc do sekcji odtwarzanie, możecie włączyć lub wyłączyć odsłuch w audio w czasie rzeczywistym, co przydaje się przy nagrywaniu, ale bardzo przeszkadza przy codziennym użytkowaniu. Co do szumów tego mikrofonu, te nie są szczególnie uciążliwe, chociaż z tego, co możemy zaobserwować na wykresach, jasno widać, że w wysokich częstotliwościach mikrofon Genesis szumi zauważalnie głośniej niż odpowiedź Novoxa. Natomiast sytuacja odmienia się, gdy spojrzymy na tony niskie, gdzie szumy w rozwiązaniu Genesis są zauważalnie niższe w zestawieniu z Novoxem N C X. Charakterystyką mikrofonu Genesis Radium sześćset jest kardioid i teraz wspomnę coś, co wspominam przy recenzji każdego mikrofonu, który posiada tak wykończony szczyt. To znaczy w tym przypadku należy mówić prostopadle do membrany mikrofonu, a prostopadle do membrany mikrofonu to jest po prostu do tego znaczka. Nie mówimy tak, bo efekt jest jak w tym momencie słyszycie. Mówimy prostopadle do membrany i wtedy efekt będzie najlepszy. No i oczywiście test charakterystyki, bo to zawsze trzeba zrobić. Raz, dwa, trzy, w tym momencie mówię do frontu mikrofonu Genesis Radium sześćset, obracam mikrofon. Teraz mówię do boku mikrofonu Genesis Radium sześćset, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Test mikrofonu, w tym momencie mówię do tyłu mikrofonu Genesis Radium sześćset. Teraz ponownie mówię do boku mikrofonu i znów do frontu. Także słyszycie, jak to brzmi. A przy okazji, skoro zbliżamy się do końca tego materiału, chciałbym tylko napomknąć, że cały materiał został nagrany właśnie przy użyciu tego mikrofonu. Jest całą wielką próbką, a próbki usłyszycie już za chwilę. A jako że na tym kanale podsumowania recenzji mikrofonów oglądał tylko Wojtek i Alek, to dzisiaj podsumowanie sobie darujemy. Za chwilę odtworzę Wam próbkę czterech mikrofonów i możecie dać znać mi w komentarzu o tym, która z nich podoba Wam się najbardziej, która Wam najbardziej przypada do gustu, no i jak oceniacie sam testowany dziś mikrofon Genesis Radium sześćset. Oczywiście sekcja komentarzy pozostaje do Waszej dyspozycji, a ja w tym momencie żegnam się z Wami. Cześć! W tym momencie mówię do mikrofonu Genesis Radium sześćset, którego czułość ustawiona została na prawie minimum, ponieważ gdybym spróbował ustawić minimalną czułość, wtedy mikrofon z jakiegoś powodu by się wyciszył i przestałby zbierać dźwięki. Także tak brzmi mikrofon Genesis Radium sześćset ustawiony na prawie minimum.
Próbka dźwięku. W tym momencie słyszycie mikrofon Genesis Radium czterysta, którego czułość ustawiona jest na sto. Jeśli pamiętacie moją recenzję tego mikrofonu, to zapewne wiecie, że ten mikrofon jest dość cichy, także w postprodukcji niestety, ale musiałem podbić głośność tego mikrofonu dosyć znacznie. Tak brzmi ten mikrofon. Raz, dwa, trzy, cztery, próbka dźwięku. W tym momencie słyszycie dźwięk z mikrofonu S P C Gear S M dziewięćset, którego czułość ustawiona jest na dziewięćdziesiąt dwa. Tak brzmi ten mikrofon. Raz, dwa, trzy, test mikrofonu, próbka dźwięku. W tym momencie mówię do mikrofonu Novox N C X, którego czułość ustawiona jest na praktyczne minimum jego możliwości. Tak brzmi ten mikrofon. Dźwięk wyeksponowany jest pod minus sześć decybeli. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Mówię do mikrofonu Novox N C X, próbka dźwięku. trzynastego w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie. Wszczęli wrzask szczebrzeszynianie. Cóż to ma być za tarzanie? Wezwać trzeba by lekarza, zamiast brzmieć ten chrząszcz się tarza. Wszak Szczebrzeszyn z tego słynie, że w nim właśnie chrząszcz brzmi w trzcinie. A chrząszcz odrzekł niezmieszany, przyszedł wreszcie czas na zmiany. Drzewy i chrząszcze w trzcinie brzmiały, teraz będą się tarzały. Tak brzmi ten mikrofon. Możecie dać znać w komentarzu, co sądzicie. Yo.